Betrezen umiera. 10 lat temu, podczas pierwszych wielkich wojen, polała się krew. Górskie klany poniosły straszliwą klęskę, a połowa ludności schroniła się za potężnym runicznym portalem. Pozostali oszaleli ze strachu przed Ragnarok, w snach bowiem dostrzegli czekający ich ponury los. Imperium władał słaby monarcha, wciąż opłakujący utratę ukochanej królowej i jedynego spadkobiercy. Poddani wznosili pieśni śmierci, albowiem brak następcy tronu mógł zwiastować tylko chaos.